E, Proszę pana, czy popiera pan e, tego typu akcje jak dzisiaj na rzecz e, przeciwdziałania e, AIDS, H I V?
Oczywiście, że popieram takie działania, są niezwykle ważne. W społeczeństwie wciąż pokutuje takie powszechne, obiegowe opinie o, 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 o chorych na H I V, że, że jeśli, nie wiem, wy, do, będzie się miało jakiś, jakikolwiek kontakt z, z, z zakażonym człowiekiem, to że zakażenie przejdzie na, na osobę zdrową i w, w jakimś sensie te osoby muszą się ukrywać, bo się czują, mało jest tak zwanych coming outów. Znam bardzo wiele osób dotkniętych tą, tą chorobą. W gruncie rzeczy H I V nie jest chorobą, jest to uznane za chorobę przewlekłą, nie jest to choroba śmiertelna. Już w dzisiejszych czasach leki antyretrowirusowe są na tyle skuteczne, że można dożyć naprawdę długo w zdrowiu.